Test takiego cukierka.
Test cukiera. Już kiedyś, już go wczoraj nagrywałam, ale nie było tej oto gęby.
<laughs> No to a, dobra, może być gęby tam. Otwieramy.
Otwieramy.
Te jajko stoi, robi wrażenie.
Jajko.
Dobra, testujemy.
Już to jadłam.
Żółtko całe.
Wódko? Żółtko? Ale słyszałam wódko.
A żółtko całe poszło mi.
Ale co miałem tutaj wódko?
8,5.
Ja wcześniej dałam 7. Więc dam 7. Więc <laughs> jak na papierek. Pójdziesz, mam takiego cukierka. On się nazywa Pinky.
Niedługo będziemy się iść kąpać.
Czekaj, zrobię ASMR. A ty to tak fajnie strzela, zobacz. Wystarczy, że tylko za to delikatnie pociągniesz. No. No nie?
Wow.
Tak delikatnie to
A idziemy zaraz się kąpać? Ja chcę spaghetti.
Zobaczmy. Dobra, więc mamy.
Tak się prezentuje.
A patrzcie, jaki on jest duży.
No. 7.
9,5.
U mnie chyba tamten był z jajkiem chyba 8. Znaczy
Dałaś wcześniej 8, dałaś wcześniej.
8,5. Więc dam może tamten 9, a ten 8.
A ja 8, 9,5 daję.
Nati, mam dla ciebie ten mus.
Temu. Dobra, pierdzielam na jednego gryza. Tu się aż...
Niedobre to jest.
<laughs> Dobra, pa pa!